Witam wszystkich. Tak jak mówiłem, będzie porównanie Mercedesa z Mazdą. Mercedesa odebrałem w piątek, dostałem na weekend dzięki BMG Goworowski od pana Adama, za które bardzo dziękuję. No to co, parę słów. Środek. Beżowa skóra z plastikowej krowy. Mięciutko, mięciutko. Plastik, plastik, plastik. Otwieranie bagażnika elektroniczne. Skóra beżowa na siedzeniach. Oczywiście manualne ustawianie. To nie jest jakaś wypasiona wersja. No dobra, zasiądę. Ja mam 185 cm wzrostu. Także fotel już mam ustawiony pod siebie. Tak to wygląda w środku. Oczywiście Hej Mercedes działa. Jedna z opcji. Ładne wykończenie. Nie ma z tyłu podłokietnika, ale jest elegancko, jasno. Schowek dosyć spory. Drugi schowek. Faja wejdzie. Nie ma indukcyjnego ładowania. Joystick do obsługi. Dobra, przejdę do tyłu. No to tył. Siedzenia nie zmieniałem, tak jak jeździłem. Siądę sam za sobą. I jest naprawdę od groma miejsca. Jeszcze tyle na kolana. Na stopy luz, pod siedzeniami luzik. Można wygodnie sobie usiąść elegancko. Nawiewy z tyłu. Ładowanie. Jakaś półeczka mała. Dwa USB typu chyba C, tak? To są te nowe C. Tak jak teraz w Maździe będzie po faceliftingu. Siateczka. Plastik. Plastik. To ładnie wygląda. Prawie jak skóry. Siateczka. Kieszonki. Głośniki.
Fajnie oświetlające lampki z tyłu. Zagłówki oczywiście 3 regulowane. I to tyle by było z tyłu. Isofiksy. Nie no, naprawdę siedzi się dość komfortowo i jest naprawdę dużo miejsca. Ja mam jeszcze nad głową z 3 palce będą. Tak, około 3 palce. Może nawet 4 palce wolnej przestrzeni. Przejdźmy do bagażnika. Bagażnik oczywiście otwierany elektronicznie, elektrycznie. Co ciekawe, jest tylko jedna lampka, ale spoko jest, działa. Podwójna podłoga, mata, jakiejś dużej regulacji wielkiej nie ma, to jest parę centymetrów. Kurczę, będzie ciemno, nic nie będzie widać. Ale ogólnie mam podłogę opuszczoną o ten jeden stopień. Powiedzmy, że to jest jakiś, ja wiem, może z 3 centymetry niżej, 4. Nie ma jakiejś dużej różnicy wysokości. Co jest fajne? Hak. Pyk. I elektronicznie hak sobie wychodzi. I mamy haczyk z tyłu. Chowamy. Pyk. I chowamy z powrotem. No dobra, przejdźmy teraz do bohaterów tego filmiku, czyli bagaże. Jak widzicie, jedna wielka walizka, teraz zmierzę, dwie średnie i kabinówka. A więc duża walizka z rączką 79 cm. Średnia walizka od podłoża wychodzi około 66 cm. Druga też około 67 cm z rączką. I kabinówka 55 cm będzie z rączką. Teraz na szerokość. Także zaczniemy od dużej walizki. Szerokość z rączką około 54 cm. Średnia walizka druga, znaczy pierwsza, około 47 cm. Następna 46 cm. Mała kabinówka 36 cm. Na grubość mała kabinowa 21 cm, średnia 28, druga, następna średnia gdzieś koło 26 i ta duża waliza około 30, 29 cm. No dobra, zacznę ładować najpierw średnie walizki. Jak na trzyosobową rodzinę, tak jak ja, żona z dzieckiem, biorę fioletową. Oczywiście obniżone siedzenie. Nie siedzenie, tylko obniżona podłoga. Wchodzi na styk. Następna waliza. Średnia, czarna. No i niestety tu jest problem. Także przy kupnie walizek też trzeba zwrócić uwagę na kółka. Chociaż wysokość jest taka sama, podobna. Nie wiem, dlaczego ta waliza tutaj nie wchodzi. Podejrzewam, że samochód się nie zamknie. Nawet nie będę próbował. Jeżeli bym kupił takie trzy walizki, to spokojnie trzy wejdą i prawdopodobnie zostanie jeszcze trochę miejsca na jakieś szpargały, na jakiś plecaczek, żeby jeszcze wsunąć z boku. No dobra, jedną walizkę wrzuciłem na płasko. Ta stoi w pionie. To podejrzewam, że trzecia walizka, właśnie średnia, weszłaby tutaj. Szyby były zapakowane i jeszcze, proszę bardzo, kabinówka, czyli trzy średnie i jedna kabinówka wejdzie na spokojnie, czyli trzy dorosłe osoby i jakieś małe dziecko spokojnie by weszło do tego samochodu. Zamkniemy bagażnik, zobaczymy, czy wszystko się mieści.
No i elegancko. No dobra, to teraz włożyłem jedną dużą walizę, tą ogromną. Weszła jedna średnia i jeszcze na to wyszła kabinówka. Przypomnę, podłoga obniżona o ten jeden stopień maksymalnie. Jak widzicie, puła jest też na miejscu i elegancko się zamyka. Już sprawdzałem, nie będę powtarzał. Teraz zdejmę pułę i spróbuję to wszystko włożyć razem. No i voilà, już włożyłem jedną dużą walizę na spód, średnią na górę, z większymi kółkami, średnia weszła w ten sposób i na samą górę włożyłem kabinówkę. Także sporo bagaży. Niby Mercedes ma mniejszy bagażnik od Mazdy. Mazda ma 430 litrów, a Mercedes ma 425. Jutro dostanę Mazdę do testu jeszcze raz i wydaje mi się, że w Mazdzie ten bagażnik jest dużo mniejszy. Zrobię test, jak mi się uda, zrobię też test walizkowy. A teraz zobaczmy, czy się bagażnik zamknie. No i weszło. Przypomnę, bez puły. Tutaj minimalnie odległość jest kółka od szyby. No w razie czego można nakryć czy jakimś kocem, czy coś, żeby nie porysować. No niestety puła musiała zostać w garażu. Co mogę jeszcze dodać na temat bagażnika? Fajnie, że są dwa haczyki. Nie wiem, czy będzie widać. Jedno jest tutaj i jest też po drugiej stronie. O, w tym miejscu. O, jest światełko. W tym miejscu. Także dosyć fajnie ułożony bagażnik. Tu jakieś pierdółki można sobie włożyć. Tu jakaś przegródka też na apteczkę. Teraz włożyłem na pozycję normalną, bo jest płaska powierzchnia, żeby zdjąć, obniżyć półkę dolne, czy te dolne, <clears throat> żeby obniżyć dolne podłogę. Wystarczy pyknąć i już. Gorzej w drugą stronę. O, dobra, trafić, o, to i cyk. I gitara. I fajnie. Bagażnik naprawdę jest spoko. Naprawdę spoko. Niby mniejszy od Mazdy, ale jest naprawdę fajnie. Dobra, zamykamy.
Co jest śmieszne w Mercedesach teraz, nie wiem, czy mają wyższe wersje, znaczy wersję GLA to jest, znaczy w GLC to jest fejkowe atrapy, no to już wszyscy pewnie wiedzą z testów. Mój test nie jest jakiś wybitny, jestem amatorem, po prostu chcę zobaczyć i porównać GLA razem z Mazdą. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Jest klasa. To się zdziwiłem się bardzo, bo nie ma tutaj regulacji lędźwi. W Maździe zresztą też, jeżeli się ma materiałowe siedzenia, tylko w skórze jest ustawienie elektryczne lędźwi. A co chciałem Wam powiedzieć jeszcze na temat plastików. Jest miękko, jest dosyć miękko. Tu miękko, poniżej jest twardo, miękko, miękko. Tutaj jakiś plasticzany wzór, ale co jest najgorsze? Jakość w słupku, gdzie jest pas. To jest taka tandeta, że to się w pale nie mieści. U mnie w renówce takiego czegoś nie ma. Za każdym razem jak pas odpinam, to ta kramla leci. O. Dźwięk jest ohydny. Plastik jest tandetny. Jak normalnie, nie wiem, w żuku jakimś, w Daci czy coś. Nie wiem, jak to z tyłu wygląda. Zaraz przejdę do tyłu. No jestem już z tyłu. Też plastik. Tandeta. To tutaj, tutaj od pasów. Klamra jak po zsuwaniu. A, bo tu jest jeszcze taki dzyndzel. Czyli żeby to nie pukało, można sobie to schować pewnie. Dopiero teraz zauważyłem. No. Można to sobie fajnie schować. A, co jeszcze? Fajnie, że jest w środkowej pozycji.
Można sobie otworzyć środkową część i luknąć do bagażnika, albo sobie wziąć coś z bagażnika. No raczej to jako podłokietnik to słabo. Taki materiał. No nawet dosyć spoko, ale jak na bagażnik, nie do opierania ręki. Nie chciałbym tu opierać ręki przez dłuższą podróż. Ale fajnie, że jest otwierana środkowa część. Pyk. Co jest też fajnego? Progi. Cały spód samochodu. Próg jest szczelnie zamknięty, także żaden syf, żadne błoto czy woda się nie dostaje. Fajnie jest to zrobione. W Maździe słyszałem, że właśnie ludzie sobie zamawiają specjalne tutaj na nadkola jakieś większe progi, żeby nie chlapało błotem do środka. Wtedy jest uwalone całe tutaj boczek drzwi. Tu też jest jakaś guma uszczelniająca. O, proszę bardzo, jak to wchodzi fajnie w nadkola. I już po całości. To się otwiera razem z drzwiami i nachodzi na nadkole. Także błoto nie ma szans, żeby się tam coś dostało. Co jeszcze na nadkolu zauważyłem? To co w Maździe. Materiał w nadkolu z tyłu. Chyba jest to samo. Jakiś taki ten. Też to słabo trochę wygląda, no ale o, tu coś brakuje, tu jakiś zszywacz. Co to jest? No. Tak czy inaczej. Z przodu jest tak, z tyłu jest tak. Zobaczymy, jak to z przodu wygląda. Z przodu plasticzki. Plastiki, plastiki. No, tak powinno być i z tyłu. No, to jest słabsza wersja. Jakby nie powiedzieć, prawie że najbiedniejsza. Silnik 1.3 160 koni. Silnik z Renault. Szczerze mówiąc, do spokojnej jazdy spoko. Trochę tam się trochę przeciąga te biegi, czy to w trybie komfort, czy to w trybie eko. No w sporcie też w ogóle obroty są wysokie, ale nie jest tragicznie, nie jest tragicznie. W porównaniu do Mazdy 2.0 to zdecydowanie Mazda wygrywa, bo nie dość, że 2.0, wolno ssak, 186 koni. Ja zamówiłem takiego, nie wiem jak w 150-kach.
Ale dla przypomnienia jutro będę jechał. Jutro będę jechał właśnie Mazdą 186 koni sobie jeszcze raz porównam, jakie jest spalanie. A spalanie w tym samochodzie, niech no tylko znajdę. Trzeba się trochę przyzwyczaić do tych wszystkich przycisków, bajerów. Ogólnie jest to w miarę intuicyjne. No, schowek. Jeszcze mamy tutaj USB-C w środku i gniazdko normalne pod zapalniczkę. Fajnie, bo można podłączyć kamerę sobie, pociągnąć gdzieś kable pod spodem, później w drzwiach do góry i sobie kamerkę zamontować w podszybiu. Co jeszcze? Aha, spalanie. Za chwileczkę znajdę. Nie będę tutaj zajmował czasu. Jak znajdę, to wam pokażę. No dobra, jestem w menu głównym. Chyba obczaiłem, gdzie to jest. Czyli co? Przechodzimy. Info. Zużycie. A, muszę włączyć zapłon. Jeszcze raz. Mam uruchomić silnik. No, silnik uruchomiony. Dzisiejszej jazdy 6 litrów. To jest ostatnich 3 godzin. Także jest naprawdę spalanie przy spokojnej jeździe jest naprawdę rewelacyjne. Przy 90 km na godzinę w takich podmiejskich drogach to spalanie jest rzędu 4, 3,5 czasami 4 do 5. Na trasie 120 2000 obrotów i spalanie też jest fajne, fajne naprawdę jest rewelacja. Jutro będę testował, będę oddawał samochód do Gdańska i będę oddawał samochód do Gdańska, to zmierzę, będę jechał obwodnicą, tam jest ograniczenie do 120 km na godzinę, także będę testował. Przy 90 pokażę, przy 100, 110 i 120 km na godzinę. No, jest bajerów, no co tu zrobić, instrukcja obsługi, menu, jakieś aplikacje, coś tam, ustawienia, tych ustawień dużo nie ma. Asystenci. Oj, to trzeba się pobawić. Tutaj akurat jest taka dosyć biedna wersja. Troszeczkę większa jak podstawowa, bo ma te LEDy już fajniejsze. Zresztą pokażę, jak te LEDy świecą z przodu.
Światła z tyłu. No i te drzwi czasami trzeba przypierdyknąć tymi drzwiami mocniej, bo się nie zamykają zbyt lekko, ale to jest taki szczegół. Mi to akurat nie przeszkadza. Elektroniczne otwieranie chyba już pokazywałem. Jest na drzwiach klapy bagażnika, hamulec postojowy, światła, pokrętła. No. Chyba to też. O, no i ten zegar jest mały w środku, nie? Tu jest chyba 10:25, coś takiego, tak jak w Maździe będzie nowej, a tu jest taki dość mały. Są jakieś opcje. Spalanie. No. Bajery, bajery. No, gdyby ten monitor by był większy, to by było naprawdę, no dużo lepiej efekt by był. By był pewnie wielkości tej samej. A tu jest taki mały, jak w smartfonie moim prawie że. No jak się jeździ? Ogólnie się jeździ dosyć fajnie, komfortowo, szczególnie na płaskiej powierzchni, na dobrym asfalcie. Jest głośny przy 120, jest naprawdę głośny. Moja renówka jest cichsza. Mazda, z tego co ja pamiętam, bo Mazdą jechałem już chyba w marcu jeździłem, ale pamiętam, że naprawdę mnie to zaskoczyło. Przy 120 jest naprawdę cicho. Tu jest 7-stopniowa skrzynia biegów. Spodziewałem się czegoś lepszego po Mercedesie, szczególnie tego wyciszenia, ale na siódmym biegu przy 2000, około 2000 obrotów przy 120, no jest głośno, jest głośno. Przy 100 nawet jest głośno, przy 90 nawet jest głośno dosyć. Nie wiem, czy to wina opon, tu są osiemnastki, felgi, jakieś tam run flaty, coś takiego. No ale jeżeli chodzi o wyciszenie, no to jest, powiem szczerze, słabo. Mazda jest dużo lepsza w wyciszeniu. Nawet moja żona mi to powiedziała, że jest strasznie głośno. Ale miło się jedzie, siedzenia są wygodne. Ta skóra trochę, no nie nagrzewają się aż tak bardzo na słońcu, nie jest źle. Czarne pewnie by parzyły, ale tu słońce, samochód stał na słońcu przez 3-4 godziny, gdzieś tam pod drzewkiem, bo jechaliśmy na plażę. No i wsiedliśmy, fakt, że było duchota, ale z siedzeniami nie było źle. Klima spoko, chłodzi.
No to tak, no to nie będę opowiadał o Mercedesie, u mnie w Renault jest trochę gorzej. No i Piano Black, nie? Piano Black. Chcę wam pokazać jeszcze. Wszystko trzeszczy. Monitor nie trzeszczy, konsola środkowa trzeszczy, ale podczas jazdy nie zauważyłem, żeby coś tutaj trzeszczało. Nie? Jak się tego nie dotyka, to nie trzeszczy. Drzwi, no ale to szarpie. No. Jak się jeździ tak, to się tak nie robi tak naprawdę. Nie? Nie no, spoko samochód, ale nie za tą cenę. Z takim wyposażeniem oni krzyczą właśnie tą wersję. Dealer mnie zaoferował. 176 tysięcy. To jest, no ale Mercedes startuje teraz od 198 właśnie z tym silnikiem i z podstawą. Tutaj już coś jest włożone, właśnie ten hak, te LEDy, podgrzewane siedzenie, z tyłu wentylacja. Tak jak mówiłem, pokazywałem, coś tu jest, ale niestety wchodząc do samochodu trzeba używać za każdym razem kluczyka. Przychodząc do samochodu trzeba używać kluczyka, żeby otworzyć i zamknąć samochód. Teraz ostatnio zapomniałem go zamknąć, poszedłem do mieszkania i sobie przypomniałem, kurczę, przecież tu nie ma handsfree. Także trzeba było z kluczyka wszystko robić. Automatyczna skrzynia biegów po prawej stronie zawsze mi się tu myli z wycieraczkami, chociaż po krótkim bardzo czasie się przyzwyczaiłem do tego. Wycieraczki trochę dziwnie tu chodzą, bo to trzeba jakoś tu kręcić, tutaj spryskiwanie na tylnią szybę, tutaj trzeba coś kręcić, żeby spryskać przednią szybę, trzeba wcisnąć tu przycisk, wtedy będzie spryskiwana przednia szyba i spryskiwacze nie są zintegrowane z wycieraczkami, czyli jest spryskiwanie tradycyjne. No i tyle. Jutro zrobię test właśnie tego spalania. Ogólnie samochód się prezentuje bardzo ładnie. Fajny samochód. Naprawdę w środku jest dużo miejsca. Niektórzy tu mi mówili, że jest mniej miejsca jak w Mazdzie, co jest naprawdę... Nie wiem, czy on jeździł Mazdą, czy Mercedesem GLA, ale tu jest wpyte miejsca. Bagażnik też jest sporawy. Niby jest mniejszy w Mazdzie, a tak naprawdę wydaje mi się, że jest większy. No i tyle. To jest taki króciutki moje spostrzeżenia. No i tyle. <clears throat> Jutro postaram się wziąć Mazdę, przyjechać z Gdańska do Elbląga, nakręcić też jakieś spalanie, wrzucić te walizki jeszcze raz, bo już nie pamiętam. No i będę opowiadał o Mazdzie. Plusy i minusy, nie?